Witam Was serdecznie na kanale Nowoczesny Drupal. Ja nazywam się Maciej Łukiański. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak na Drupalu można wygodnie zarządzać produktami w firmie produkcyjnej. Strony internetowe firm produkcyjnych często charakteryzują się tym, że trzeba na nich przedstawić bardzo dużo informacji o produkcie. Tych produktów niekiedy jest bardzo dużo. Posiadają one różne charakterystyki, specyfiki, dane techniczne. Często trzeba dołączać do nich również dodatkowe informacje w postaci instrukcji obsługi, specyfikacji technicznych, jakichś innych dokumentów, które muszą być dołączane do tych produktów, ponieważ są potrzebne ich końcowym użytkownikom. W przypadku dużej ilości tych produktów robi się to skomplikowane i utrudnione zarządzanie tym wszystkim. Właśnie dzisiaj pokażę Wam, jak na Drupalu można to fajnie organizować i jak można tym fajnie zarządzać, dzięki temu właśnie jak Drupal jest zorganizowany. W jednym z poprzednich odcinków kanału Nowoczesny Drupal przedstawiłem Wam, jak można bardzo wygodnie zbudować stronę internetową firmy produkcyjnej na Drupalu. Przedstawiłem tam mechanizm budowania landing page'y, tych takich stron informacyjnych oraz przedstawiłem też mechanizm zarządzania produktami i tym, jak fajnie można przedstawiać produkt. W tym odcinku rozwiniemy to dalej i pokażemy, jak właśnie można te strony produktowe dalej rozwijać, jak wykorzystywać funkcjonalności Drupala do prezentowania swojej oferty produktowej. W mojej tutaj takiej firmie wymyślonej na potrzeby tego podcastu produkujemy silniki zarówno w transporcie automotive lądowym, jak i w transporcie morskim, zarówno takie silniki jakby wewnętrzne, jak również takie silniki typowo zaburtowe dla łodzi motorowych. I teraz w zeszłym odcinku pokazywałem właśnie, że jak na produkcie mamy takie informacje jak pojemność, moc, to możemy sobie je bardzo łatwo i wygodnie dodawać w interfejsie użytkownika, po prostu tworząc sobie tabelkę i tutaj sobie edytując, dodając kolejne elementy. To jest fajne rozwiązanie, natomiast ma pewne wady. Wady ma takie, że po takich danych, które są tutaj zaszyte w tym HTML-u, nie da się za bardzo wyszukiwać, filtrować i wyświetlać ich łatwo, wyciągać ich na listach, ponieważ są to dane no po prostu w polu tekstowym. Teraz spróbujemy zrobić coś takiego, że wyodrębnimy te dane do osobnych elementów danych, dzięki którym będą to dane, po których będzie można filtrować, dzięki temu będzie można szukać i dzięki temu będą one łatwiej dostępne dla administratora strony oraz dla klientów. Zobaczymy zaraz, jak to będzie działać.
A więc wejdziemy sobie tutaj w struktura, rodzaje zawartości, w produkt i zarządzaj polami. I tutaj mamy wszystkie te pola danych, które możemy właśnie wypełniać na produkcie obecnie. Spróbujemy, dodamy sobie nowe pola, dodamy sobie pole takie jak na przykład liczba. I tutaj powiemy, że to jest pojemność i będzie to nasza liczba dziesiętna. Pojemność, skala, tutaj jest ilość miejsc po przecinku, na jaką się zgadzamy. Chcemy tylko jedną wartość. Jest to pole niewymagane obecnie, minimum no 0, wiadomo, można ustawić jakieś graniczne wartości, nie trzeba. Można też ustawić przedrostek i przyrostek, czyli my tutaj ustawimy, że to jest centymetry sześcienne na przykład. Dodamy kolejne pole, na przykład zróbmy może teraz liczbę, ale nie dziesiętną. Momencik. Liczbę całkowitą i zrobimy, że to są moc i będą to nasze konie mechaniczne. Tak. Tutaj nie będziemy ustawiać żadnych przyrostków, przyrostków i tutaj już zrobimy, że są to konie mechaniczne. Trzy ustawienia. No i oprócz tego na przykład dodamy jakieś inne pole innego typu, na przykład właśnie ta specyfikacja. Tak bardzo często do produktu może być na przykład dołączona w ogóle cała instrukcja obsługi, stworzona gdzieś w PDF, która jest załączana do produktów, do pudełka, jak są sprzedawane, albo jakoś z produktem jest wysyłana, ale również możemy chcieć ją udostępniać na stronie internetowej, tak żeby każdy, kto zgubił, zapodział, albo w ogóle chce ją po prostu przeczytać z jakiegoś powodu, albo jakąś dokładną specyfikację techniczną, to może sobie ją znaleźć. W ten sam sposób można by załączać inne rzeczy, na przykład jakieś pliki graficzne, na przykład jakieś pliki CAD, na przykład architektoniczne, zupełnie dowolne tak naprawdę rzeczy można by w ten sposób załączać. I tutaj wybierzemy sobie, tymczasem my zrobimy sobie, że to jest specyfikacja techniczna i zrobimy sobie właśnie file upload i napiszemy sobie, że to jest specyfikacja techniczna. Już mi podpowiada, bo już to wcześniej robiłem, tak? Pliki. I są to pliki publiczne dostępne dla użytkowników. I tutaj rozszerzenia, jakie chcemy się zgodzić, żeby ten administrator czy ktoś mógł załadowywać. No tutaj domyślnie jest TXT, my jednak chcemy, żeby to były pliki PDF. Można by było na przykład jeszcze docx. No i tutaj można byłoby jakieś jeszcze dodatkowe formaty sobie wpisywać. Wtedy to pole przyjmuje tylko takie formaty plików, więc na przykład nikt nie założy nam, nie dołączy nam teraz tutaj na przykład zdjęcia. Tak, trzeba to załączyć w PDF, ale moglibyśmy tak zrobić i można byłoby na przykład zrobić, że JPG i ten plik wtedy byłby w formacie JPG. Nie będziemy ustawiali tutaj jakichś ograniczeń. Włączymy sobie pole opis które pozwala użytkownikowi na wprowadzenie informacji właśnie, co to za plik, i zapiszemy ustawienie. Teraz ustawimy sobie, no bo obecnie teraz, jeżeli byśmy po takim dodaniu pola zrobili edytuj taki produkt, to te dane pojawią nam się jedna tutaj, jedna tutaj, jedna tutaj, to nieładnie. My byśmy chcieli, żeby wszystko to było w podstawowych wartościach, więc sobie wejdziemy w zarządzanie wyświetlaniem formularza i tutaj sobie poustawiamy, żeby wszystkie te wartości, czyli specyfikacja techniczna, moc, były ustawione w sekundkę, to przesunę trochę do góry. Tutaj, gdzie pojemność właśnie nam się tutaj dodało. Czyli i moc, i specyfikacja techniczna, i moc. Chcemy sobie to wszystko poustawiać, żeby... To jest dla edytora na razie to ustawiamy. I chcemy, żeby się pojawiało w specyfikacji technicznej. O tutaj. Może zrobimy tak, pojemność, moc i specyfikacja techniczną w takiej kolejności. Zapiszemy. I teraz jak będzie edycja wyglądała, to właśnie tak. Nie? Tutaj sobie dodajemy tytuł, zdjęcie i tutaj mamy pojemność, moc tutaj. To moglibyśmy sobie ustawić zawartość i wtedy te dane pojawiałyby się na przykład w tej zakładce. Ale jakby mi jest wygodniej, żeby one były tutaj, to będzie dla nas najprostsze. I teraz zarządzanie wyświetlaniem. Chcielibyśmy, żeby te tutaj w pełnej wersji wpisu, czyli na produkcie, żeby te wyświetlały nam się pod opisem w zarządzaniu produkcją. Tak, label ponad polem chcemy mieć za każdym razem. Tak samo pojemność sobie przeniesiemy, to trochę mam mały ekran, dlatego to tak mi idzie opornie, ale normalnie na większym ekranie troszkę szybciej. Specyfikacja techniczna tak samo. Proszę, o, i sobie dodamy. I tutaj zrobimy plik. I tu zrobimy, to tak, plik, super. Niech tak będzie. Zapiszemy. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj widzimy właśnie już na formularzu edycji wszystkie pola. Wypełnimy je sobie. Piszemy, że pojemność tego silnika wynosi 2000 cm3, moc 245 koni mechanicznych i załadujemy sobie specyfikację techniczną. Ja tu sobie przygotowałem taki plik i zrobimy, że to jest opis, że to jest specyfikacja nowego supersilnika 9000. Specyfikacja Specyfikacja. Tego nie trzeba wpisywać, można sobie nazwy plików fajnie robić. Ale ja wpiszę tutaj dla nas i zapiszę. I proszę bardzo. I tutaj właśnie już widzimy moc. Pojawiła mi się moc, pojemność, specyfikacja silnika, nowy super silnik i to jest już link do pobrania pliku, można go normalnie pobrać. No tutaj ja sobie zrobiłem taki trochę dummy plik, po prostu wydrukowałem stronę, no ale mogłaby to być jakaś tam dowolna instrukcja. I tak to wygląda. Teraz na szybciutko dodam sobie jeszcze takie opisy do większej ilości produktów, żeby pokazać Wam, jak to można wykorzystać, kiedy więcej produktów zawiera takie informacje. No i dobrze, uzupełniliśmy sobie dane techniczne we wszystkich produktach. Specyficznie tak naprawdę nie uzupełniłem jeszcze wszystkich, uzupełniłem tylko tutaj silniki zaburtowe, czyli właśnie te takie wystające na zewnątrz łodzi. I zajmiemy się teraz nimi. Pokażę Wam, jak fajnie można wylistować, teraz wykorzystać te dane, które wprowadziliśmy. Na każdym produkcie mamy teraz pojemność, mamy specyfikację techniczną i mamy moc. I spróbujemy to teraz wykorzystać, tworząc właśnie sobie widok, który będzie te dane pokazywał na wszystkich produktach naraz. Wejdziemy sobie w struktura widoki. Dodamy sobie nowy widok, na przykład dane techniczne. I uznamy, że jest to zawartość typu produkt. Nie będziemy jej sortować. I utworzymy stronę, która właśnie będzie się nazywała dane techniczne. Będzie miała taki URL, można tutaj wpisać dowolny. Ja zostawię tak, jak jest. I będzie to u nas tabela. Wybierzemy sobie tabelę. Można tutaj różne rodzaje wyświetleń. Może to być siatka, może być jakiś grid responsywny, może być to jakieś niesformatowane divy mogą się pojawiać. Możemy sobie wybrać dowolnie. Elementy do wyświetlenia wybierzemy sobie 10 i zapiszemy taki widok. Od razu pojawia nam się tak domyślnie pole, jakie się wciąga, to jest tytuł, czyli nazwa tego produktu. No my chcemy oczywiście dodać zdjęcie, Product Images. Tutaj w Product Images ustawimy sobie, images są wielowartościowe, czyli jest wiele zdjęć na produkcie. My sobie ustawimy, że chcemy wyświetlić tylko jedno, zaczynając od 0. Tutaj podpowiedź jest, że pierwszy element to jest 0, czyli jakby pierwsze zdjęcie będziemy zawsze wyświetlać. Chcemy wyświetlić to w formie miniaturki. Tak, tutaj wybierzemy sobie miniaturkę, formater i styl obrazka. Tutaj można byłoby wybrać coś innego. No ja wybieram miniaturkę. I czy chcemy, żeby obrazek do czegoś linkował, czy nie. Może linkować albo nie musi, może linkować na przykład do zawartości. Wtedy klikanie w obrazka, obrazek też będzie prowadziło nas do treści. Super.
No zastosujemy i oczywiście chcemy dodać też te pola, czyli moc, może teraz dodamy już dwa naraz i pojemność, można kilka naraz wybrać i sobie tutaj realizować. I tutaj sobie można różne ustawienia ustawiać. My nie będziemy już tutaj nic kombinowali, po prostu je dodamy. A i jeszcze specyfikacja techniczna oczywiście, czyli specyfikacja techniczna, pole obrazka, pole z danymi. Tutaj chcemy, żeby formaterem był plik. Super. Tutaj te tabele można sortować. Tutaj można ustawić, po czym będzie sortowanie, czy to będzie po ID tego elementu w bazie danych, czy to będzie po na przykład opisie, czyli ja tam dodawałem te opisy, specyfikacja techniczna takiego i takiego produktu. My zostawimy sobie ten target ID domyślnie, z reguły się po pliku się jakby nie sortuje. I tutaj mamy na dole podgląd tego, jak to się tutaj wyświetla. I już od razu widzę, że ok, no specyfikacje techniczne się wyświetlają, pojemności, konie mechaniczne, wszystko się fajnie wyświetla. Natomiast widzę, że ja dodałem to tylko do produktów, te dane dodałem tylko do produktów typu silników zaburtowych, a wszystkie inne silniki no nie pododawałem, więc po prostu, żeby dla nas, dla potrzeb tego wideo, dodamy sobie tutaj taki właśnie filtr i tutaj zrobimy sobie po kategorii, pofiltrujemy i po prostu filtrujemy tylko te silniki zaburtowe i tutaj sobie wybierzemy, że product categories, autouzupełnianie i jest to jeden z silniki zaburtowe. O, i tak jak sobie tak zastosujemy, to teraz powinny to być tylko silniki zaburtowe. Świetnie. O, tu ciekawie widać, że myślałem, że dodałem wszystkich specyfikacji, ale do jednego jednak nie dodałem. To jest właśnie takie proste, można łatwo to odkryć, budując taki widok. Można taki widok administracyjny dla administratorów zbudować, oni wtedy będą mogli bardzo łatwo tego szukać. Ja na razie to tak zostawię, potem może to uzupełnimy. Dobrze, tymczasem zapiszę i skopiujemy sobie ten link i pójdziemy sobie zobaczyć te silniki, że tak powiem, na żywo, czyli już na mojej stronie internetowej pojawia się taka lista. No super, są wszystkie silniki tutaj zaburtowe, są ich pojemności, są i specyfikacje i dane techniczne, można sobie pobrać dowolną, więc jeżeli mamy klienta, który chce szybko znajdować takie dane, to bardzo szybko na takiej stronie sobie znajdzie to, co chce. Co jest ciekawe, właśnie Drupal jeszcze pozwala, jeżeli to są już dane znormalizowane w jakiś sposób, czyli to te pojemności to są typowo liczby, możemy sobie ustawić na tabeli w ustawieniach, że i po mocy, i po pojemności, i nawet zróbmy sobie tą specyfikację techniczną i może tytuł, że można po tych wartościach sortować i uznamy, że sortujemy po nazwie domyślnie, czyli alfabetycznie będzie rosnąco, czyli od A do Z.
Jak sobie zapiszemy, to taki widok teraz jest tutaj posortowany, prawda, te pierwsze alfabetycznie, ale możemy sobie na przykład posortować po mocy i oglądać właśnie te dane od najmniejszej koni mechanicznych do najwyższych, tutaj aż nam do 427, które dodałem. Tak samo możemy po pojemności posortować. No właśnie po specyfikacji technicznej to możemy znaleźć puste, jakby jeżeli byśmy sobie to posortowali, albo po kolejności dodania, bo to target ID to jakby to może nie ma specjalnie tutaj sensu sortowania, ale jakby taka możliwość jest, ewentualnie mogę ją sobie wyłączyć i wtedy po tym polu nie będzie można sortować. Tak to wygląda. Bardzo fajnie to działa. Teraz, no tutaj mam 10 produktów, mógłbym mieć ich na przykład kilkaset, no to wtedy pewnie ten widok miałby tutaj pager i ustalilibyśmy, może pokażę, że jeżeli mamy na przykład ustawmy sobie, że wyświetl podaną liczbę wpisów, zastosuję i tutaj mogę wybrać na przykład, że 7 pokazuj, a nie 10, zastosuj i sekundka, bo tutaj stronicowanie w pełnej wersji, o to chciałem, przepraszam, wybrać i teraz chcemy elementów na stronę 7 i sobie jak zastosuję sobie tutaj zapiszę, no to tych elementów się pojawia 7, a potem tutaj się zaczyna normalna po prostu pager, czyli moglibyśmy tutaj sobie przerzucać się w prawo. Kolejną fajną funkcjonalnością jest to, że możemy sobie na przykład dodać blok i wykorzystywać go potem w różnych miejscach na stronie, bo to jest, teraz stworzyliśmy stronę, która pokazuje wszystkie produkty, ale teraz moglibyśmy to wyciągnąć również do bloku i mogę sobie tutaj dodać blok i na bloku mógłbym sobie na przykład ustawić, że nie chcę mieć 7, tylko że chciałbym mieć na przykład 3 elementy i chciałbym, żeby właśnie tylko dla tego bloku, nie chciałem nadpisywać tamtego widoku, chciałbym wyświetlić właśnie 3 elementy i chciałbym odnośnik do więcej elementów, dodać chciałbym odnośnik do więcej i chciałbym na przykład zrobić zobacz wszystkie, tak jest. I teraz super. Jak sobie zapiszę, jeszcze się upewnię, że tutaj sobie nie nadpisałem, bo właśnie tutaj sobie nadpisałem te trzy elementy. Miało być tutaj zawsze 10 jednak na tej stronie. Super.
A na bloku chciałem 3 i 3. Jest świetnie, dobra. I teraz mam takie coś, że jeżeli sobie na przykład na transporcie morskim, na silnikach zaburtowych, tutaj może w tej mojej historii o produkcie chciałbym na przykład tutaj wylistować te produkty, to mogę sobie ten blok wstawić. Jeszcze go sobie tu nazwę, żeby było łatwiej, bo na razie się nazywa po prostu blok. Nazwę go dane techniczne i zapiszę. To jeszcze sobie przeładuję. O tak. I teraz sobie mogę tutaj wstawić blok i sobie poszukam go tutaj. Dane techniczne, super. Trzy elementy. Tytuł mogę sobie zmienić albo nie i wstawić go tutaj. I tutaj wstawiał mi się właśnie taki bloczek już z listą produktów i tutaj z linkiem do wszystkich produktów, czyli do tej strony właśnie z wylistowaniem wszystkich produktów. No i to właśnie fajnie pokazuje, jak można tworzyć takie bazy danych na stronie o produkcie, które są łatwo dostępne, łatwo zarządzalne, pokazują nam co i jak, gdzie, jak wszystko działa i pozwalają łatwo zarządzać tymi produktami i świetnie ciągną dane z tego źródła, czyli z tej karty produktu. Jeżeli sobie teraz zmienimy te dane, czyli moc, czy główny obrazek produktu, czy plik specyfikacji technicznej na produkcie, to on zmieni się nam we wszystkich innych miejscach automatycznie. Te dane są trzymane w jednym miejscu i fajnie wyciągane w różnych miejscach. Oczywiście to mogło być na przykład też z tego wystawione REST API, z którego mogłaby korzystać jakaś aplikacja mobilna albo coś. Bardzo dużo takich możliwości właśnie Drupal daje. Tutaj pokazałem takie uproszczone metody tego, jak fajnie można zarządzać właśnie informacją produktową. Oczywiście tych danych może być bardzo dużo, często to mogą być dziesiątki jakichś danych na produktach. Oczywiście po tych danych może być zbudowana wyszukiwarka, która wyszukiwuje, bo tutaj zrobiliśmy sobie filtrowanie, moglibyśmy zrobić wyszukiwanie po tych danych, jakieś fasety na boku, jakieś filtry po boku mogłyby być, jakieś suwaki, które wybierają tylko silniki w konkretnej mocy. Bardzo dużo takich możliwości Drupal nam daje. Teraz bonusikowo na samym końcu dodamy jeszcze jedną stronę typowo dla administratorów, która pozwoli im łatwiej zarządzać produktami. I zrobimy to w ten sposób, że dodamy sobie tutaj jeszcze raz, dodamy sobie jeszcze jedną stronę i dla tej strony ustawimy ścieżkę administracyjną. Zrobimy to w ten sposób, że sobie tu może tak uproszczę i sobie zrobię Admin zarządzanie produktami. Tak, może uproszczony taki sobie link stworzymy. Tutaj nazwijmy typ dane techniczne, OK. Zapiszemy. I teraz, jeżeli będzie ta strona zarządzanie, skopiuję sobie tą ścieżkę teraz i otworzę ją w nowym oknie. Świetnie, działa. O proszę. I teraz mamy taki widok administracyjny do zarządzania produktami, który, no fajnie, ja tutaj może bym zrobił na przykład tak, że dla tego widoku administracyjnego tylko dla tego strony zrobię, zastosuję i tylko dla tej strony usunę ten filtr. Wtedy będę miał tu wszystkie silniki i mogę sobie zobaczyć, które nie mają specyfikacji technicznej, które nie mają jakby tych danych edycji. Oprócz tego mogę sobie na przykład dodać pole do edycji od razu. Na przykład sobie dodam tutaj, dodam pole. Nie do końca pamiętam, jak ono się nazywa. Odnośnik do edycji zawartości. Dokładnie to właśnie. I tutaj sobie zrobimy edytuj. Zapiszemy. Zapiszemy. I teraz no właśnie, mamy tutaj po prostu bezpośrednio link od razu do edycji produktu, czyli mogę od razu tu wchodzić, mogę sobie wracać. Administrator już ma jakiś prostszy sposób zarządzania tymi produktami. Tak to wygląda. Oprócz tego spróbuję Wam dodać jeszcze teraz różne filtry, które pozwolą łatwiej administratorowi zarządzać taką stroną. Dodam filtr nazwa, przepraszam, tytuł. I teraz zrobię coś takiego, że udostępnię ten filtr użytkownikowi i tytuł operator zrobimy zawiera. I tak. I teraz w momencie, w którym mamy tutaj, to możemy na przykład poszukać, o, spróbujmy znaleźć tego 54 Pro. I teraz wiemy, że chcemy poszukać 54 Pro i on znajduje, jakby jeżeli już wiemy, czego szukamy, to bardzo szybciutko po tytule może szukać. Spróbujmy teraz zrobić inny rodzaj filtru, który dodamy jeszcze, na przykład pomocy. Dodaj filtr i zrobimy moc.
Zastosuj i znowu udostępnimy i w przedziale damy tak. O, proszę, świetnie. I zrobimy tak. O, i teraz jak zapiszemy, to tutaj już mamy takie dwa filtry. Proszę, brzydko tutaj zrobiłem, że to filtr moc, może tutaj troszkę to jakoś uładnimy, że po prostu to jest moc. Tak. O, super. I teraz możemy sobie filtrować nie tylko po tytule, ale po mocy. Możemy na przykład poszukać tylko takich, które mają pomiędzy 500 a 2000 koni mechanicznych. Dobra, <laughs> trochę przesadzam. Pomiędzy 150 a 300 koni mechanicznych. I teraz jak sobie poszukamy, to widzimy, że znajdują nam się właśnie tutaj o takie, które mieszczą się w tym przedziale. Tak, nie ma tych, które mają 20. Tak, może tutaj hipotetycznie sobie zmienię na przykład do 100 i zobaczymy, że pojawią się inne. O, widzicie, tutaj mniejsze silniki nam się pojawiają, więc jakby zarąbiste filtry sobie stworzyliśmy, które pozwalają nam łatwo tutaj już zarządzać tymi produktami. Oczywiście moglibyśmy mieć na przykład na tych produktach numer SKU i moglibyśmy sobie zamiast tutaj, jak szukaliśmy sobie tu po tytule, moglibyśmy mieć SKU, jakiś EAN albo jakiś inny sposób, który byśmy łatwo znajdowali produkt pomiędzy tysiącami produktów, byśmy sobie go znajdowali, edytowali, dodawali dane, zmieniali dane, zarządzali nimi i potem wysyłalibyśmy to i to wszędzie propagowałoby się na całą stronę, wszyscy mieliby do tego dostęp. No i proszę Państwa, w ten sposób stworzyliśmy bazę informacji o produktach na stronie internetowej w Drupalu. Dodaliśmy pole moc, dodaliśmy pole pojemność, dodaliśmy specyfikację techniczną, potem stworzyliśmy sobie widoki tabelaryczne, w których mogliśmy łatwo przeszukiwać te dane, znajdować, uzupełniać. Stworzyliśmy stronę dla użytkowników końcowych, którzy mogą łatwo docierać do informacji. Stworzyliśmy blog, który możemy sobie zagnieżdżać we wszystkie nasze strony sprzedażowe oraz stworzyliśmy stronę administracyjną, która pozwala zarządzającemu produktami łatwo znajdować, wyszukiwać i zarządzać produktami na różne sposoby. Tak właśnie fajnie działa Drupal i pozwala na budowanie naprawdę rozbudowanych i skomplikowanych stron internetowych i radzi sobie nawet z bardzo dużymi ilościami produktów, nawet z tysiącami różnych konfiguracji, wariantów i opcji. Jeżeli Państwo posiadają stronę na produkcyjną i zastanawiacie się, jak wyodrębniać, jak pokazywać informacje produktowe, jak nimi zarządzać, jak dać dostęp Waszym użytkownikom do lepszej, bardziej dokładnej i konkretnej informacji o produktach, jak stworzyć takie główne źródło informacji produktowej w firmie. Zapraszamy, chętnie doradzimy i pomożemy. Pozdrawiam serdecznie.